Pisarz Dante na przykład określił świętego Łukasza historykiem łagodności Chrystusowej. Myślę, że mogę też nadmienić, że dzisiaj w zasadzie nie wiemy, gdzie znajduje się grób świętego Łukasza, bo przyznają się do posiadania jego relikwii Efes, Beocja, Wenecja, Padwa, do posiadania relikwii. Przez długie wieki pokazywany i czczono relikwie świętego Łukasza w Konstantynopolu. Tam miały być przeniesione za czasów cesarza Justyniana w roku około 527. Potem relikwie powierzono Wenecji, a stąd w czasie najazdu Węgrów miały być umieszczone dla bezpieczeństwa w Padwie w 899. Do dnia dzisiejszego pokazują je tam w kaplicy Bazyliki Świętej Justyny. Może też dopowiem co do bycia patronem. Otóż jako patrona przyjmują go miasta Achai, Hiszpanii, introligatorzy, lekarze, malarze, rzeźbiarze, notariusze, rzeźnicy, złotnicy, bo według legendy malował portrety Jezusa, apostołów, a zwłaszcza Maryi, Matki Bożej. I jeden z nich, jak opisuje Teodor Lektor z VI wieku, cesarzowa Eudoksja, żona Teodozego II, zabrała z Jerozolimy i przesłała do świętej Pulcherii, siostry cesarza. Ale też jest taka opowieść, taka wersja, że kopia jednego z obrazów świętego Łukasza znajduje się w Częstochowie, że właśnie kopią jest ikona Matki Bożej na Jasnej Górze. Matka Boża Jasnogórska, Czarna Madonna. Że jest to kopia właśnie obrazu namalowanego przez Łukasza. Bo no właśnie też no nie dam rady może już wszystkich wątków pociągnąć, ale podobno właśnie dobrze malował. Może jeszcze dopowiem, żeby łatwiej tobie było rozpoznać, odnaleźć Łukasza na obrazach, w dziełach. Otóż przedstawiany jest przeważnie jako młodzieniec o ciemnych, krótkich, kędzierzawych włosach i w tunice. Sztuka zachodnia ukazuje Łukasza z tonsurą lub łysiną, czasami bez zarostu bywa przedstawiany, gdy maluje obraz. Jego atrybutami są księga, paleta malarska, przyrządy medyczne, skalpel, wizerunek lub figura Matki Bożej, zwierzę z rogami, wół oraz zwój. Przygotuję jeszcze jeden odcinek, więc poszukaj i niech Pan Bóg Tobie błogosławi, a Ty, święty Łukaszu, módl się za nami.